Cześć wszystkim, siemka, z tej strony Tato, trochę inny materiał niż zawsze, ale po pierwsze bez kamerki, jestem chory, wyglądam jak śmietnik. Po drugie, to nie jest Farmcast, <laughs> także trochę dziwnie. Mamy półtora dnia od startu nowego serwera, więc chciałem zrobić update z tego, co się dzieje. Witajcie na serii z kredyciarza. Zobaczymy później, jak nazwiemy postać inaczej. Na razie nie miałem pomysłu, więc nazwałem go tak. I tak jak Top Donator wybrał, gramy druidem. Powiem wam, że na razie mi się ten druid całkiem, całkiem fajnie mi się tym gra, tak całkiem inaczej niż tym mosiem. Mosiem tak naprawdę jedyne, co mogłem zrobić, to strzelać i za bardzo nie było innych tematów, a tu trzeba pokombinować, w party coś tam porobić. Zobaczymy, jak szybko mi się to znudzi XD. 24 level, tak jeszcze podsumowując start, no to było mega, patrzcie, tu tyle wiary biega, a na Trentis jeszcze więcej. To jeszcze mówię cicho, ale jest 23, więc nie chcę za bardzo tutaj hałasować w mieszkaniu. I ja grałem, no muszę przyznać, dosyć sporo, nie jakoś wybitnie, bo gdzieś tam, no nie wiem, dzisiaj na parę godzin mieliśmy jakichś gości, wczoraj jakieś spacery z młodym, tak pół na pół, ale jak na to, ile ostatnio gram, no to naprawdę bardzo dużo. I jakby ten weekend zakończam w tym momencie i idę w kimę, bo rano do pracy. Udało mi się zrobić 24 level. Nie wiem, czy jest to dużo, czy mało. Jeszcze dzisiaj do 25 sobie na szybkości dobiję. Jeżeli chodzi o ekwipunek, może najpierw jeszcze zanim do ekwipunku, to o drop. Tak naprawdę spadły mi dwa synergetyki i jeden rarek. Trochę unlucky mi się wydaje szczerze, jak na to, ile tego zrobiłem. I jeżeli chodzi o orby, no to był to sub slant, czyli to jest udźwig i subdrift Groot. Jeżeli chodzi o to, co zabiłem, mamy tu 9 hersztów, 23 krzyżaki, 13 chitonów i jedną ropuszkę. I tak jak zobaczycie, no z hersztów jeden synergol, więcej bym się nie spodziewał. Tam sporo było hersztów w duo, w sumie większość. Jeżeli chodzi o krzyże, no to wszystkie były chyba w piątkę, jednego zrobiłem solo i tam ze 3 w duo, więc tylko jeden drift na mnie spadł i Chiton 13 Chitonów nic, ani drifa, ani synerga, ani rzadkiego. I z tej jednej ropuszki spadł mi synergol. Na Poznaniu byłem sprawdzić sobie Ichiego. Spadł mi akurat rarek i z babatka nic. Jednego sobie walnąłem dla testu. Teraz będę szedł babatka, żeby sobie zbrojkę dropnąć.
Łatwego będę sobie testował jeszcze chwilkę, może coś tam spadnie właśnie. Jeżeli chodzi o EQ, to ja też załadowałem platę oczywiście na premkę i zostało mi 150 platy. Kupiłem sobie za to Sturprank już z orbem na przejęcie zdrowia. Akurat takiego chłop sprzedawał, takiego kupiłem. No i gdzieś za tamte, co widzieliście, że dropnąłem dwa synergii i rarka i dodatkowo jeszcze to, że gracie z mojego linku, to ja dostaję takie paczki i jeżeli tam wbijacie jakieś konkretne levele, ja dostaję 10k golda i paczkę, w której jest ogniwo. I ogniwa tam dzisiaj po 40k mi się udało sprzedać, a miałem chyba z 8 sztuk, więc udało mi się kupić 3 synergole. No i teraz będę się trochę tam jeszcze ulepszał z tym EQ na najbliższe dni. I mam też Subdrifa Groda już na drugim levelu, żeby tych krytów nie dostawać. To takie zakupy sobie zrobiłem. Tego Subdrifa w ogóle za 40k wyhaczyłem, więc bardzo tanio mi się wydaje. Brat też dropnął i sprzedał za stówkę, więc te 40 wydaje się całkiem, całkiem git. Pranga kupiłem za te 3 paczki platy, a te tak Sildusa dropnąłem, a Gaurale wymieniłem za Lonirisa chyba kupiłem za kasę, którą nazbierałem, a Gaurale kupiłem chyba za ten, kurczę, la to co zdropnąłem z Ichiego, nie? Także tak na razie wygląda postać i nic, no. Widzimy się na kolejnym podsumowaniu. Prawdopodobnie takie filmiki będą co kilka dni. Dajcie znać, co myślicie i no ja się mega jaram serwerem. Zobaczymy, na jak długo XD, bo tu ludzie gadają, że będę żałował. Na razie MOŚ jeszcze nie jest odłamkowany, bo tam brakuje mi i tak ze 100-200 kk, które muszę dozbierać i dopiero będę go odłamkował. I tyle. Dzięki za oglądanie i cześć.